W owym czasie Jezus przemówił tymi słowami: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Wszystko przekazał mi Ojciec mój. Nikt też nie zna Syna, tylko Ojciec, ani Ojca nikt nie zna, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni, obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych, albowiem słodkie jest moje jarzmo, a moje brzemię lekkie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Drodzy bracia i siostry, przeżywamy w naszej parafii uroczystość odpustową. Zgromadziliśmy się tutaj dzisiaj w tą niedzielę, by czcić serce Jezusa. Serce kojarzy nam się z uczuciem, miłością, przyjaźnią, zaufaniem, ale też kojarzy się z EKG, kojarzy się z konografią, transplantacją. Ludzie młodzi zastanawiają się, jak zdobyć serce dziewczyny czy chłopaka i tłumaczą swoje postępowanie tym, iż serce nie sługa, i romantycznie poddają się uczuciu. Mówimy, że ktoś ma serce twarde jak kamień, zimne jak lód, a ktoś inny jest człowiekiem o złotym, dobrym sercu. Kierujemy słowa uwielbienia, miłości ku sercu matki. Mówi przysłowie, do ludzi po rozum, do matki po serce. Szukamy ludzi o otwartym sercu, o dobrym sercu. Serce to symbol miłości. I dzisiaj zastanawiamy się, czym symbol serca jest w objawieniu Bożym, w objawieniu biblijnym. I oby to zrozumieć, drodzy, trzeba cofnąć się do wydarzenia związanego z wyprowadzeniem narodu izraelskiego z niewoli egipskiej. Jak pamiętamy, wtedy Mojżesz pytał Boga o jego imię. I wtedy Bóg wymienia imię, które brzmi bardzo dziwnie. Mówi mu, moje imię jest Jestem.
Nie wymienia mu żadnego jakiejś cechy tego imienia, jak zwykle się wymienia w imionach, to ani przymiotnik, ani rzeczownik, tylko zdanie jednowyrazowe. Jestem. Powiesz im, że jestem cię posyła. Zastanówmy się, co to za imię. Gdybyśmy kogoś zapytali, jak się nazywasz, jeśli ktoś nam powie jestem, nie wiedzielibyśmy, co zrobić. Ale drodzy, po takim głębszym zastanowieniu się, po takiej refleksji, takim namyśle, możemy zrozumieć, że jest to imię miłości. Jestem to miłość. Jestem to miłość. Jestem. Jeżeli ktoś do nas mówi w naszym doświadczeniu, między sobą, w naszym życiu, jeśli ktoś do nas zawsze mówi jestem, kiedy potrzebowaliśmy pomocy, to znaczy, że nas kocha. Nawet jeśli by nam nigdy nie powiedział, że kocham Cię. Gdy jesteśmy w potrzebie, gdy zawahaliśmy się w życiu, gdy upadliśmy, to ten człowiek zawsze był. Gdy dzwonimy do niego, no to odbiera zawsze telefony. To człowiek o imieniu Jestem, które oznacza miłość, że można na niego liczyć. I drodzy, proponuję wam dzisiaj takie zadanie, żeby się zastanowić, pomyśleć, rozejrzeć się po naszym otoczeniu, po najbliższej rodzinie i tej może dalszej, po przyjaciołach, kolegach, po znajomych. Ile wśród tych ludzi, ilu z nich zawsze było, zawsze byli z nami, niezależnie od koloru, nastroju czy waszej historii, a ilu mówiło, nie mam czasu, to za dużo, wiesz, nie na to umawialiśmy się. I drodzy, nieraz w życiu tak jest, że jak kogoś potrzebujemy, to go nie ma. Ma 1000 różnych wymówek, usprawiedliwień, nie odzywa się, mija nas, znika z naszego życia. A ty, czy jak ktoś cię poprosił o pomoc, powiedziałeś: jestem, jestem gotów, pomogę, mogę, chętnie to zrobię.
Mąż Stanisław ma raka mózgu, trafia do szpitala, będzie operacja, ale te rokowania są kiepskie. Po operacji nie odzyskał przytomności. Żona przez 3 miesiące po pracy jechała na drugi koniec miasta po to, by pobyć przy mężu kilka godzin. Aż pewnego dnia lekarz dyżurny zwrócił się do niej: no pani Krystyno, niech pani się oszczędza. Ma pani dzieci, życie przed sobą, a przecież mąż leży tutaj nieprzytomny, nawet może nie wie, że pani tu jest. Ona zbyła go milczeniem. Ktoś ze znajomych mówi jej potem, że może lekarz miał rację, żeby się trochę oszczędzała. I tego znajomego też zbyła milczeniem. Następnego dnia po pracy przemierza miasto po to, by kilka godzin posiedzieć przy mężu. Ktoś ją ze znajomych zapytał: no co ty robisz przez te kilka godzin przy mężu? Odpowiada, że jak nikogo nie ma na sali, to bierze jego bezwładną rękę, całuje obrączkę i na palcach odmawia różaniec. Jestem przy nim, bo mu obiecałam miłość, wierność, uczciwość małżeńską aż do śmierci. A on przecież żyje, choć nieprzytomny, to przecież żyje, więc jestem przy nim. Jestem to miłość. Jak, drodzy, pokazuje nam historia zbawienia, Bóg był zawsze obecny ze swoim narodem, ze swoim ludem, chociaż często go zdradzali w jego miłości, zdradzali go no nie raz, jak czytamy w Starym Testamencie wiele razy, jak czytamy w Biblii, wysyłał ich posłańców, proroków, którzy przypominali im, że jest ktoś, kto ich kocha. I Bóg w końcu dokonał kroku dalej, powiedział ludziom: jestem w człowieku, w swoim Synu. I Boże serce zaczęło bić ludzkim rytmem. Mogli zobaczyć Boga w postaci człowieka, mogli usłyszeć bicie Jego serca, które biło w piersi Jezusa, Mesjasza. Było to serce Boga, które biło właśnie w rytmie jestem. Serce Jezusa bije w rytmie jestem. A dziś szczególnie mówi do nas: jestem. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni, obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię.
Bóg nikogo nie przekreśla. Chce ofiarować się każdemu bez wyjątku, zwłaszcza utrudzonym, zmęczonym, załamanym, wątpiącym. Jego serce jest dla każdego. W Jego sercu znajdujemy schronienie, znajdujemy odpoczynek we wszystkich naszych ludzkich biedach, strapieniach, trudnościach. Nie można o tym zapominać, zwłaszcza wtedy, kiedy przygniata nas grzech, poczucie winy, kiedy to zamiast przylgnąć do Boga, unikamy Go, staramy się ukryć popełnione zło. Człowiek może i powinien oddać swoje serce Bogu, by On je ukształtował, wypełnił dobrocią, dał zdolność kochania, rozgrzewał miłością. Drodzy, zamknięcie się na Boga, działanie na własną rękę, bardzo często prowadzi do utraty wrażliwości, prowadzi do obojętności na potrzeby drugiego człowieka. Jak mówi papież Franciszek, ludzkie serce zakłada na siebie wtedy pancerz. To od nas zależy, czy nasze serce będzie pełne życia, potrafiące kochać, czy stanie się miejscem postępującej martwoty, paraliżu, niemocy, braku miłości. I drodzy, dziś celebrujemy prawdę, że Bóg ma serce, że nasze ludzkie serca mogą upodobnić się do Jego dobrego, kochającego serca. I to jest wspaniały przywilej uczniów Jezusa. Bądźmy Mu wierni. Niech nasze słowa, czyny, modlitwy, nasze spotkania z innymi będą pokornym, radosnym głoszeniem Jezusa, który swoje serce otworzył dla nas, byśmy potrafili i nasze serca otwierać dla innych, dla braci. Amen.